Niech zgadnę, twój start z reguły wygląda tak. Zaczynasz od zebrania pierwszego drzewa, zbierasz podstawowe bloki i zaczynasz budować chatkę z dirta. Dzisiaj pokażę ci modyfikację, która może nie nauczy cię budować, ale za to pomoże ci odwzorowywać mega kozackie budowle. Tańsze gry? Więc zapraszam cię na G2A, pierwszy link w opisie. Także dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony Cyfer, a dzisiaj pokażę wam modyfikację, która może nie nauczy was budować, ale nauczy was stawiać kloca lepiej. Okej, może generalnie zacznijmy od przykładów tego, co można zbudować przy tej modyfikacji. Więc po pierwsze, Pałac Kultury, rzeczywistych rozmiarów krab, on jest rzeczywistych rozmiarów, nie kłóćcie się ze mną. Wieża Eiffla lub po prostu masa olbrzymich budynków. Pierwsze co, i tak będę musiał iść, słuchajcie, się przespać, ponieważ jest to mój świat, no mój świat, na którym gram z reguły. Dobra, ale może zaczniemy, słuchajcie, od przykładów, jak w ogóle używać tej modyfikacji. Więc kiedy już ją zainstalujemy, instalujemy standardowo poprzez wrzucenie do folderu mod, w zależności wersja CurseForge, Forge czy inne, tam to działa bardzo, bardzo podobnie, więc tego wam pokazywać nie będę. Ważne natomiast będzie, jak możecie w ogóle stworzyć schematy w swoim Minecrafcie. Dobra, więc przede wszystkim, kiedy już modyfikacja jest wgrana na naszym świecie i nie mamy absolutnie żadnych schematów, chcielibyśmy zbudować coś, słuchajcie, przenieść jakąś budowlę ze swojego creative'a, bo jest też taka możliwość, to wszystko, czym się zainteresujemy w tym momencie, będzie przyciśnięcie klawiszu M. Wchodzimy, słuchajcie, w ustawienia i w tym momencie mamy coś takiego jak Area Editor. Przenosimy jeden narożnik do siebie, podczas gdy drugi przenosimy tutaj. W tym momencie zaznaczyłem sobie, słuchajcie, cały ten obszar. Jestem w stanie zrobić z tego obszaru bez żadnego problemu sobie schemat. Ale ja oczywiście pomniejszę, bo nie jest mi taki aż teren potrzebny, więc przede wszystkim pozbędę się nadmiarowego Y, którego mamy w tym miejscu. Tak jak widzicie, jeśli znamy koordynaty, możemy też na podstawie koordynatów skopiować daną budowlę. Więc zaznaczamy sobie nasz schemat, mamy całą budowlę objętą w tym momencie, jak mogę wam zresztą pokazać. Następnie Area Editor, Save Schematic. My nazwiemy go sobie budynek, tak oryginalnie, żeby było. Więc generalnie drugą sprawą, którą będziemy musieli, słuchajcie, zrobić w tej chwili, jest po prostu wklejenie naszego schematu. Znajdujemy sobie miejsce, powiedzmy, że taką piękną łączkę. Klikamy po raz kolejny M i Load Schematic, Load Schematic. Szukujemy nasz budynek i ładujemy go z pamięci podręcznej. W tym momencie powinien się tutaj pojawić, aczkolwiek musimy go jeszcze create placement zrobić i to dzięki temu mam zaznaczony, słuchajcie, inny tryb podświetlania budowli. Generalnie wchodzimy w tym momencie w Configuration Menu i tutaj mamy, słuchajcie, różne opcje konfiguracji na temat wyświetlania różnych rzeczy, od, słuchajcie, pojedynczych, powiedzmy, linijek, po tak naprawdę całą budowlę. Ja w tym momencie mam zaznaczony, słuchajcie, wyświetlanie Y. Co to mi daje? Że budowla wyświetla się po jednej warstwie, krok po kroku. Mogę prześledzić, jak ta budowla jest budowana. Mogę zmienić to na Z, mogę zmienić to na X, no i w zależności muszę wpisywać tutaj, słuchajcie, koordynaty, które chcemy, czyli X i Y.
Y jest po prostu najlepszy, najprostszy, krok po kroku, od samych podstaw po sam czubek budowli mamy wszystko pokazane. Także to jest, słuchajcie, sposób wyświetlania. Mamy też, powiedzmy, nadany range, mamy wszystko poniżej jakiegoś klocka, czyli możemy podświetlać naszą budowlę od dołu w górę. Jeśli ją budujemy od początku, powiedzmy, do tego poziomu, chyba nie ma sensu. Mamy wszystko powyżej danego klocka, no i mamy tryb wyświetlania wszystkiego. Ale kładziemy sobie teraz naszą budowlę. Ważna rzecz, mamy tutaj, słuchajcie, różne przyciski. Jest coś takiego jak Easy Place Toggle, o którym wam opowiem troszeczkę później. Warto go sobie zbindować na klawisz, na który pamiętacie. No i w sumie z tego to wszystkiego by nas najbardziej interesowało właśnie to. Pozostałe, że tak powiem, możecie się nauczyć już na własną rękę, ale ważna kolejna zakładka są kolory, ponieważ możemy zmienić na przykład kolor podświetlonych bloków. W tym momencie zrobię go bardziej niebieskiego i wszystkie bloki będą miały taką niebieskawą poświatę. Są to bloki, które jeszcze nie postawiłem. Co więcej, możemy zmienić kolory wielu, naprawdę wielu bloków, między innymi chociażby tych, które nie są na swoim miejscu. No i możliwość, słuchajcie, stawiania bloków jest, powiedzmy, dwojaka, ponieważ możemy z jednej strony kłaść bloki klasycznie, czyli kładziemy w ten sposób, jak widzicie znika kolor, bo kolor się zgadza. No i możemy kłaść w ten sposób, to jest dirt, więc podświetliło mi, że jest niewłaściwy blok na tym miejscu. Ale jest też, słuchajcie, drugi sposób. Trochę przyjemniejszy i dla niektórych zbyt nieuczciwy, żeby go używać. Aczkolwiek jeśli gracie na swoim świecie, to wy określacie zasady. Więc ja poprzez zbindowanie, słuchajcie, Easy Place'a użyję go w tym momencie. Sytuacja wygląda tak, że muszę przycisnąć klawisz myszy tak, jakbym chciał położyć blok i następnie ten blok, nieważne gdzie będę miał umieszczony w ekwipunku, automatycznie znajdzie się w mojej ręce. Także no to bym powiedział z wszystkich takich wstępnych informacji. Przejdziemy może do pokazania wam tego na większej skali. Au, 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 au. Także znajdujemy się w tym momencie przy moim największym projekcie w historii. Przy wielkiej bazie kosmicznej. Swoją drogą buduję ją na livestreamach, więc serdecznie zapraszam na livestreamy, bo możecie zobaczyć, jak wszystko to powstaje od podstaw. I przy okazji jest tutaj taki mój mały smoczek, którego też wykonałem przy użyciu tej modyfikacji swoją drogą. Tak więc, znajdujemy się, słuchajcie, przy wielkiej bazie Deep Space Nine. Ja w tym momencie mogę wam pokazać, słuchajcie, jak wykorzystuje się tę modyfikację poprzez uszykowanie sobie 32 pryzmarynów. Ja w tym momencie wchodzę jeszcze raz sobie, słuchajcie, w konfigurację, hotkeys, czyli przyciski i mamy Easy Place Toggle. My go musimy włączyć, wyłączyć. Ja w tym momencie, słuchajcie, klikam przycisk odpowiedzialny za Easy Place. Został on wyłączony. W tym momencie mogę kłaść tylko i wyłącznie standardowo, minecraftowo bloki. Kiedy nacisnę go po raz kolejny, automatycznie będzie mi podstawiać, słuchajcie, bloki. Jest jednak jedna rzecz, to nie działa na niesamowity zasięg. Tam bloków nie mogę położyć. To jest maksymalna kratka, na której mogłem położyć blok, stojąc tutaj. Swoją drogą, jeszcze jedna ważna informacja, ponieważ jeśli używacie tej modyfikacji na multiplayerze, jest ona z reguły legalna. Ale ten tryb budowania jest banowany na serwerach. Możecie wyrwać za niego, słuchajcie, bana. Co do samej modyfikacji, też serwery mogą mieć indywidualne, powiedzmy, swoje regulaminy, aczkolwiek chyba do najczęstszej, powiedzmy, podstawowej wersji, gdzie wyświetlamy sobie schemat, nikt problemu nie będzie miał. I nie zaznaczam po raz kolejny, nie nauczycie się budować dzięki tej modyfikacji, nie staniecie się wirtuozami budowli.
Ale będziecie umieć po prostu stawiać kloce lepiej i jeśli tracicie motywację do grania w Minecrafta przez to, że nie potraficie postawić nawet całej podstawowej chatki, a lubicie na przykład farmić, grindować wiele rzeczy w Minecrafcie, to myślę, że ten mod jest dla was. I tak szczerze mówiąc, to muszę jeszcze sobie przejrzeć dokładnie co, gdzie i jak tutaj mam. Także no, ale no co, no to chyba tak bym powiedział. Ja tu jeszcze może przejdę wam pokazać, jak w ogóle tą modyfikację znaleźć. Także znajdujemy się, słuchajcie, w Google po wpisaniu frazy linematica, czyli tak jak nazywa się ta modyfikacja. Ja widzę dwie rzeczy. Mamy CurseForge'a i mamy, słuchajcie, Modrifa. Generalnie jedno i drugie będzie dobrym miejscem do zdobycia tej modyfikacji. Także wchodzimy najpierw sobie, słuchajcie, na CurseForge'a, ponieważ pewnie większość z was będzie z niego po prostu korzystać. Znając życie, jak instalujecie mody, to właśnie korzystacie z klienta Curse'a. I w tym miejscu, jak widzicie, możecie pobrać na różne wersje. Nas na przykład interesuje wersja 1.21. Ja sobie w tym momencie ją pobiorę, ponieważ powiedzmy nie mam kompletnie w tej chwili żadnego save'a z Linematiką stworzonego, więc pobrałem sobie tego moda. Co teraz należy zrobić? Tak jak wspomniałem, ja korzystam, słuchajcie, generalnie z CurseForge'a. Sytuacja jest taka, że tutaj bardzo prosto tworzy się nowe profile. Wybieramy sobie 1.21 i my pobraliśmy wersję forge'ową czy fabrykową. Aż muszę sam sprawdzić, bo kurczę, szczerze mówiąc nie pamiętam, na co jest dokładnie ten mod. Aczkolwiek obstałem, że z racji, że to jest strona CurseForge, no to będzie na Forge'a. A, i tu jest błąd, bo jest na Fabrika. Dobra, więc wybieramy, słuchajcie, Fabrika. Wersja, myślę, że najnowsza będzie całkiem spoko. No ale tworzymy, słuchajcie, nasz profil. Nasz profil w tym momencie się stworzył i ważna rzecz, otwieramy sobie folderek. Mamy tutaj folder mods, do tego folderu w tym momencie wrzucamy sobie naszą linematikę. O, i wyskoczyło mi, słuchajcie, że brakuje nam moda Mallib. No i z racji, że ta modyfikacja potrzebuje dodatkowego moda, robimy po raz kolejny. Wrzucamy go sobie do folderu po prostu z modami. Nie tutaj, tutaj miał być. Okej, narrator nas nie interesuje. Mamy nasz, słuchajcie, Minecraft. W tym momencie musimy stworzyć sobie jakikolwiek świat. Dobrze, więc jestem na moim świecie i powiedzmy, że zobaczyłem Dirta, którego bym chciał bardzo zbudować w innym świecie. No, niesamowicie nęci mnie zbudowanie tego Dirta. Więc jeszcze raz, klikam sobie M, biorę Area Editor, przenoszę jeden róg do siebie, ustawiam się z drugiej strony, przestawiam tutaj drugi róg i mam tego Dirta, słuchajcie, wziętego w pole zaznaczenia. Robię sobie jeszcze raz M, Save Schematic, nazywam go byle jako, no i mam zapisany jego save. Jeśli chcę go wkleić, także w tym momencie load schematic, load schematic, unnamed, load schematic, cofamy się, słuchajcie, load schematic, create a placement, jeśli go tutaj nie będzie. I w tym momencie nasz schemat jest wyświetlony. Chcemy go jeszcze położyć przy użyciu Easy Place Moda, więc słuchajcie, robimy configuration menu, hotkeys, szukamy sobie Easy Place Toggle, zaznaczamy sobie przycisk, na który chcemy, klikamy Easy Place Toggle i kładziemy bloki jak chcemy. Mam nadzieję, że pomogłem.